Dobra, chodź tutaj. I zaproszę cię do Friendsów, chociaż nie wiem, czy zasługujesz, czy jesteś godzien. Ale chodź.
Ach, widzę, że nie miałeś dużych rozterek emocjonalnych co do tego.
No.
Czekaj sobie klasę sprawdzę.
No.
Sprawdziłem.
A, no widzisz, bo to ja, that's me, nie? A w ogóle muszę cię pocieszyć, mam chyba... Mam już Akimbo. A, więc zrobię sobie taką klasę całkowicie nubską, gdyby się okazało, że ktoś też będzie używał bardzo niedobrej broni, jaką jest FMG Akimbo, dlatego ją zmienię na MP9 z tłumikiem.
Dobra, rozumiem.
Dobra, to czekaj, mam Steady Aim, Secondary, Machine Weapon, FMG Akimbo, o tak. Jeszcze muszę sobie wziąć Scavengera.
Ny o obl.
Nie, no ale jeżeli ma... Nie, nie, ja mówię, to jest klasa tak zwana sniper ze spasem, nie, więc...
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
No.
Nie ma tak, wiesz, domontować do spasa celownik teleskopowy razy 8.
Tak. <coughs> 8 za mało. Dobra, no Jezu, Seatown, jak się z tym czujesz? Powiedz o swoich uczuciach. Nie spodziewałem się tego, naprawdę.
Swego czasu moja ulubiona mapa.
Striker Noob, a pamiętam te czasy.
No tak, tak.
Jakieś 100 godzin temu. <laughs> A, znaczy w sensie, że kodowych, nie?
<laughs>
Dni i w ogóle rozterki emocjonalne.
A. Nie no, 100 godzin to nie.
No.
Już 100 godzin temu zdałem sobie sprawę, że o kurwa, czułość. <laughs> Ja pierdolę.
100 godzin temu?
<laughs> Ruszyłem milimetr myszką, kurwa, 360. <laughs> Ja kiedyś grałem na jeszcze wyższej.
Ja ci powiem, że ostatnio odkąd zmieniłem...
O.
A to ty już jesteś?
Co?
O Boże.
Ja już zginąłem raz.
Jakim cudem? No na pewno jesteśmy w tym samym lobby?
Co?
Ach, ten mój wooden PC, a w zasadzie mój wooden internet. Waiting for... A ja miałem czekanie na inny gracz. I jak masz dłuższe ręce?
Dłuższe ręce.
Że wyżej broń widać. Znaczy, że broń jest tak jakby...
A, faktycznie jest taka... Taki troszkę jakby...
Szybciej się gra, nie? Tak jakby.
Znaczy, ja bym to porównał z...
Ktoś do mnie strzela.
Mogę to powiedzieć, takie... Kurde, jak to się nazywa?
Taki Quake.
No taki, wiesz, jakby w Rage Mode'a jakiegoś wszedł.
<laughs> Tak, tutaj kogoś widziałem. Znaczy przynajmniej tak mój spaczon... Znaczy tak moja spaczona inteligencja mówiła, że ktoś tutaj jest. A, wiedziałem! No, noobtuberzy do mnie strzelają, bo tylko tak umieją mnie zabić. Jestem zbyt pro dla nich.
Tak, tam. Każdy wie.
Jak wiem, muszę sobie wmawiać, nie?
Ten...
Tylko w ten sposób możesz podnieść swoją samoocenę.
Tak, ej, no znowu striker, no nie, to jest oszustwo. Jak się nie gra tyle w koda, tak jak ty, no life ish po nocach, to sorry. Czekaj, opcje są.
No life po nocach. <laughs> W kooperacji z mamusią. <laughs> Tęskniłeś, wiem.
O Jezu, ale to było... O, ho, ho, o panie. 8-3, o ta... Nie, twoje. Już się cieszyłem, że mam 8-3, nie? Mimo, że nikogo jeszcze nie zabiłem. No i mnie biją lub kurc, no zrób coś.
No ciągle.
Niedobrze mi się z tym gra. Zaraz, zaraz to zmienię.
Z tym MP9 jak Kimbo ciągle lata.
MP9. Tam.
No i jest taka broń jak MP9.
A no, a, my już, dobra, nieważne.
No.
Mówisz MP9, myślę MP7. A, mój pierwszy frag jest! Czuję się... Jak on to zrobił, no?
<laughs> 1 do 5.
<laughs> 23 do Moaba. Nie, 24, bo nie mam tutaj hardlinera. A nie, ale mam tutaj specjalistę, wow. Może dzisiaj wbiję tego asasyna albo coś. No nie, żałosne, pojechał mnie knife only. Widzisz, a w ogóle ostatnio nauczyłem się wymawiać nóż po angielsku.
No ej, to jest coś.
Patrz, mi go zabrał, złodzieje, to przez was wszystko, kurde, już Moaba powinienem mieć. Nie, to jest... Zaraz, zaraz, zaraz tego cheata zmienię, że mam dłuższe ręce.
Będziesz miał jeszcze dłuższe.
Nie, zmienię sobie do stanu sprzed dłuższych rąk.
Co 65 jest bazowe, tak?
Ta. Można sobie, możesz sobie zmienić tam bodajże do 120 z tego co pamiętam.
O.
<laughs> No to już w ogóle, o, widzę tam jakiś
Była troszeczkę przesadnie hardkorowe.
<coughs> pros tej gry latał sobie za Kimbo. A nie, to on ma pojedyncze. Czuję się źle, ja go trafiłem. Przez te lagi myszki, których nie mam.
On cię nie. Lagi myszki.
Ojej, wiesz, że to z paczki.
Ojej.
No zauważ, nikt nie ma czegoś takiego. No chyba, że asystował cały czas, co jest raczej niemożliwe.
O.
Widzisz, widzisz jaką mam fajną snajperkę?
Chodź tutaj skampimy w tym. Tu nie ma co wychodzić.
Rzucę im flesza.
O kurwa.
I tutaj.
Uważaj, bo się przejmą. Czekaj, to oni tu zaraz będą.
Żebyś wiedział. No, idą, idą.
Tylko nie wiem, ja obstawiam to wejście, jakby co.
Okej. O, ktoś strzelił, dobra ci. Chyba ja.
Aha, idą, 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 idą z mojej.
Ojej, oj, flesza dostałem. Kładź się na ziemię, zmieniaj bronię. No, niestety się nie udało. Ja chciałem taką taktykę na, nie wiem, na martwego, nie?
<laughs> Co, ale to kurde działa. Tyle razy już tak uniknąłem śmierci, że to jest szok.
No, wiem, wiem. No, ja ci pokazałem, nie?
<laughs> Ty mi pokazałeś.
No tak, o Jezu!
Ja nie.
Ty zboczuch jeden. O Jezu, ale to FMG dziwnie wygląda. Dobra, nie będę tego używał, bo mnie zlinczują. A poza tym nienawidzę FMG Akimbo, więc... No oczywiście Predator.
Dobra, ACRK, o tak. Zaraz to się wszystko zmieni, ja tutaj pokażę swojego skilla. Proszę bardzo, jeden frag, drugi frag, pro, a nie asysta, bo ktoś mi go ukradł. Oczywiście był mój. Proszę bardzo, drugi frag, proszę. O, noobtuber widzieliście, oczywiście. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? Co ja mam? USP. Oj, to tak.
You like it.
No nie! <laughs> 5.12, no.
A ja znalazłem na ziemi spasa, ktoś go wyrzucił, chociaż dobry.
O Jezus, Simon do mnie pisze.
To jest Simon.
A. To jest Simon przez J.
<laughs>
Zajmon i przez Z. To w ogóle ktoś idzie, bo tak zauważyłem na radarze. No, a mówiłem? Dlatego mnie zabił, ale ja wiedziałem, gdzie on był. Ja wiedziałem.
I dlatego cię zabił.
Tak to lag compensation i w ogóle to nie o to chodzi, że ja słabo gram, nie?
No wiem.
No po prostu... Wiesz, jestem za dobry dla tej gry. Tak. O. Zaraz tą żałosną grę przerwiemy na chwilę, bo ja muszę wrócić do swojego fowa z powrotem.
O.
O, działko strażnicze.
No to szkoda, że się już dzisiaj nie usłyszymy.
Jak się dzisiaj nie usłyszymy? Przecież tylko zmienię. Dobra. Nie będę O, z noobtuberem gramy.
Matkę zmienisz.
No patrz.
Jaki niefart.
Oczywiście, musiało to być. Ty co tam IMS? No nie, no za... Ta gra mnie dzisiaj ewidentnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi. Nawet gra.
No to akurat się zgadza.
Ha, ha, ha.
Ho, ho, ho.
Miał być 360 no scope, aż sobie zwiększę czułość za karę. Teraz to już... Teraz to jest pewne, że będę wymiatał. Oczywiście tutaj.
A.
Widziałeś, nic, nic im nie robię, jest! Buzzkill! Widziałeś tego skilla. No, ma się tego skilla, nie? O, tam ktoś idzie. No oczywiście, noob i w ogóle. UAV, widzisz? Patrz! A i co?
Robi wrażenie.
Patrz, a miał być mój ostatni. 10, 15!
Jest!
10, 15, jest!
Będzie bonus.
Jest! On nawet kilka.
<laughs> Razy 2 expa za pierwszą wygraną.
Mhm. Czyż teraz w wocie jest razy 5. Straszyli, ja ci mówię, oni po prostu się wystraszyli.
Ty, a wystraszyli się, że są z tobą w drużynie?
Mhm. Kuchen Piraten, o tak. Nie. AKDHOE. O Boże. A Boże. Weź coś zaśpiewaj, bo tak smętnie.
Baby, baby.
Nie!
<laughs> Nie?
Już wystarczy. Przechodzisz dalej.
<laughs> O kurwa. No zjebałem. Dobra.
Miałeś swoje 2 sekundy. A widziałeś najszybsze nie w historii X Factor? Gościu wyszedł na scenę, tam 0,7 sekundy minęło.
Nie.
Już miał 3 razy nie. <laughs> Tylko wziął mikrofon i już było 3 razy nie. Dobra. Knife only. O tak, wróciliśmy do mojego normalnego fowa. Czuję się taki pro.
Wiesz, że to się skończy wynikiem typu...
Au, oczywiście, no, o Jezu, zobacz, zobacz tego Alexa. Z granatnika, nie, tutaj trzeba PP90.
Fuck, gdzie on był?
We've lost the lead, Lupkurc, zrób coś.
Oh shit. I will doing my best.
Wow. Jezu, co ja zrobiłem z tym nożem do rzucania?
Wyrzuciłeś?
Wow. To było takie so pro z mojej strony. So. A łap. A łap może trafię.
Ej, co jest grane?
Jesteś po prostu słaby.
Nie. Oj, oj, oj.
Co, ten kuchen pirat? Coś ma?
Nie, Kralle, ale nie, on nie może nic mieć. Oj.
Czy to prawda, że z MK14 każdy noob umie grać?
Nie, ale tamtemu wyjątkowo idzie.
Ja tam podtrzymuję. O Jezus, paczki pewnie. Oczywiście. O, Claymore, cześć.
Hello.
<laughs>
Hello, thane. Walk through me.
Boże, Boże. O Boże. Nie lubię deathmatcha. To przez to.
Mhm. No tak, już bym wbił Moaba, ale to nie jest kill confirm. <laughs> Bo musiałbym zebrać ostatni tak jak 3 sekundy do końca odliczania są.
<laughs> Specjalnie sobie taga zebrał. To było tak so pro.
Mhm.
Takie so lupkurc.
No. Zgadzam się, thane, zgadzam się. Zrzucili to gówno latające, ta.
Nie umiem grać dzisiaj.
Headshot. Nie, powiem ci, że bardziej mi przeszkadza ten twój
Aha, no dobra. No to sobie go wyłącz.
mod.
Boże, co jest? Nie umiem grać dzisiaj.
<laughs> Dzisiaj.
No tak, tylko dzisiaj.
Mhm.
Idę się zestunuję i zabiję się nożem do rzucania. A może mi się... Może mi się to teraz uda. Czekaj, spada. Patrz! Odbił się ode mnie! No bez jaj.
<laughs> Cholera.
<laughs> Nawet nóż mnie nie chce.
Do licha, nie przebyliśmy pancerza.
Tak.
Ja, Jezu.
Co żeś zrobił?
Nie, no ten gościu, Harvey Divers, tej siedzi i gapi się z termicznym w jedno przejście, nie?
To takie pro, nie?
Czekaj, no, tej ma 2-0 stat, on tam siedzi od początku rundy.
No bez... <laughs>
Ja.
Ja, jaki koleś! No przez te dwie kreski mam na co zwalać. No przez te dwie kreski nie umiem grać i wiecie w ogóle. That camp.
Czekaj, jak on miał? A, dobra. Nie teraz.
Potem go zrejpisz. O tak. Czy ja tutaj widziałem FMG Akimbo?
Ja pierdolę, no. Czemu są tacy ostrożni? A, zapomniałem, to są pro.
Oni grają defensywnie.
Wiem, wiem, Thaneju, wiem. Ja cię! W dodatku mają nadludzki refleks.
O, love ammo, mam jeden nabój. No bez ja! <laughs> Ten kujo! Kampił, gapił się w jednym... O Jezu, mam termiczny, nie chcę tego. Weź mi daj coś.
Na tej mapie jest świetny termiczny, kur...
WH idiot. No do mnie, bo ja tak dziwnie się na niego spojrzałem.
<laughs> Tak jak na tym memie.
Jakim?
O, nie wiem jak on się... Chyba are you fucking kidding me?
Aha.
Tak się spojrzeć na człowieka, to faktycznie budzi podejrzenia. Oh man. Przecież taki widoczny. Oni mają chyba non-stop UAV.
No.
A ja sobie bez asasynka biegam tak radośnie.
No ja właśnie też. Zaraz to zmienię.
Ty? Czy ty